Cześć wszystkim! Czy zastanawialiście się kiedyś, jakby to było, gdyby wasi rodzice byli milionerami? Dzisiaj możecie o tym pofantazjować. Miłego oglądania! W klasie z Kate i Jess. Dziewczyny, patrzcie! Ochrona? Z całym wózkiem słodyczy? Dla kogo? Na pewno nie dla naszych dziewczyn. Złota ławka? Na przodzie klasy? Że co? Ta nowa dziewczyna musi być szalenie bogata. Nie mogę się doczekać, żeby ją zobaczyć. Nie potrafi nawet sama przynieść swojego laptopa? No nie. Wow, ona jest niesamowita. Czy ta tiara jest z diamentami? I ta sukienka to prawdziwe złoto. Wybierz nauczyciela. Nie. Tak. Czy to jakieś wymaganie bogatej dziewczyny, żeby mieć nauczycielkę supermodelkę? Nauczycielka postanawia wymazać dzisiejszą lekcję matematyki. Woohoo! No to o czym będziemy się uczyć? O wakacjach? Czekajcie, przecież my jesteśmy na wakacjach. Mogłabym się do tego przyzwyczaić. To nasza najlepsza nauczycielka. Nowa dziewczyno, chyba szybko się ze sobą dogadamy.
Mm.
O, Kate, co możemy dla ciebie zrobić? Nie stać jej na żadnego z nich. Nadchodzi Mary ze swoim zakręconym strażnikiem i zaczyna ładować swój wózek. Dlaczego to jest takie niesprawiedliwe? Do czego potrzebujesz tych wszystkich słodyczy? Kurczę, to drogie przekąski. sto dolarów? To jak drobne dla Mary, ale dla Kate to życiowe oszczędności. Wow, jeszcze więcej? Ona naprawdę chce wykupić cały sklep. O rety! Zostawisz chociaż okruszki? Może jednak o czymś zapomnisz. To papa! Pa. Oto zapłata, proszę pani. Trochę to podejrzane. Patrzcie, to była transakcja życia. Mary dostała za te słodkości o wiele więcej. Wow, pani sklepikarka jest teraz bogata. Bingo! Kate wraca. Ma ze sobą taką samą walizkę pełną pieniędzy. Zaczyna zamawiać produkty. Pani ze sklepiku połączyła fakty. Walizka równa się mnóstwo forsy. No dalej, ładuj! Więcej, więcej! To wystarczająca ilość dla Katie. Wielkie dzięki! Teraz czas, aby sprawdzić tą walizkę. Eee, przepraszam, ale że jak? Mogłaś się trochę bardziej przyłożyć do tej podrabianej gotówki. Czego ty się w ogóle spodziewałaś? Zawiodłaś mnie.
Konkurs modowy, moi drodzy. Obie wyglądacie fantastycznie. Patrzcie na ten blask. Ulala! A oto pani sędzia, a zwycięzcą jest... Werble proszę! Kate! Bez względu na to, ile pieniędzy Mary wydała na tą sukienkę, to nie wystarczyło, aby pokonać utalentowaną Katie. Twoja korona! I tort! Dziękuję wszystkim za przybycie. Gratulacje dla zwycięzcy. Mary, co robisz? O nie, to nie skończy się dobrze. Jej ochroniarz nagradza ją szarfą z pieniędzy? Czy ona się sama okrzyknęła zwycięzcą? Nie można tak robić. Jak ją powstrzymać? Korona z iPhone'ów? Chyba sobie żartujesz. No weź! Nie, tortu nie oddam. O nie! Nasza zwyciężczyni została pokonana. Co za koszmar. Gratulacje, czy coś. Mnóstwo chipsów. To dopiero będzie wyzwanie. Zjedz burgera, a wygrasz dolara. Chcesz spróbować? Mary nie ma na to ochoty. Tylko dolara. Może Kate spróbuje. Może... Daj mi sekundkę. Nagle nagroda wynosi milion dolarów. To zmienia postać rzeczy. Dawaj jej jedzenie. To wygląda tak pysznie. Nie ma opcji, żeby to było jakieś wyzwanie dla Kate. Mmm, zaczynajmy. Odpalmy zegar. Dajesz, dajesz, dajesz. Masz tak mało czasu i tyle jedzenia. Kate, Kate, Kate! Dasz radę. No dalej! Nawet strażnik się zaciekawił. Elza, musisz być pod wrażeniem. Bo Kate skończyła! Woohoo! A teraz twoja nagroda. <gasps> Mary nie może uwierzyć, że przegapiła taką wysoką nagrodę. No cóż, przygotujmy gotówkę dla Katie. Okej. Walizka. Setki, setki banknotów. Fantastycznie. Daj ją Katie i wezwijmy jakąś pomoc medyczną dla Mary. To oszustka, niedobrze mi. Zapamiętaj to, Mary. Zwijajmy się stąd, Jerry Berry. Hop, sasa, hop, hop. Pip, pip. Mary właśnie przybyła na swoim nowym monocyklu. O, wow, ale to jest ekstra. Mary, musisz nam go pokazać. Wszyscy przyjaciele zostawili Kate, a ona chciała to przebić swoją hulajnogą, bezskutecznie, i została totalnie wyśmiana. Ech, przykro mi. Skittlesy wypadły z szafki Mary. Kate chętnie je weźmie. Wielkie dzięki. Następnego dnia. Łapcie, to słodkości dla was. Nie ma za co. Wow, pojazd Kate jest cały w cukierkach. Wszyscy pytają, jak ty to zrobiłaś. Kate wygrywa tę rundę. I to zupełnie za darmo.
Hej dziewczyny! O, nadchodzi Kate. Właśnie przerwała ich TikToka, żeby wręczyć zaproszenie na swoje urodziny. Okej, na pewno będę. Ona ma jakieś prezenty dla Kate. Wow! Smakołyki dla ciebie, kochana. I nowy iPhone? Uuu, poproszę. To jest niesamowite. Julie, czy ty to widzisz, że Mary tak po prostu rozdaje iPhony? Zwykły dzieciak musiałby oszczędzać na takiego wieczność. Niewiarygodne. Okej, do zobaczenia. Pa, Mary! Mary! Następnego dnia. Nadchodzi Kate z kolejnym zaproszeniem? Przecież zaprosiłaś nas wczoraj. Jeszcze jedna impreza? Okej, okej. Idę po prezent, mówi Mary. Nadchodzi. Wow, to jest ogromne! Co to może być? Nowy telewizor? Miniaturowy kucyk? Możliwości są nieograniczone. Wygląda na to, że Mary nabrała się na sztuczkę Kate. Nieźle. Nareszcie nadszedł czas, aby zobaczyć, co to jest. Otwieraj! A oto Mary, gotowa, żeby to zobaczyć. Wszystkie jej pieniądze odlatują. Bardzo ładny i bardzo drogi dowcip Mary. Kurcze! Decyzje, decyzje. Witamy na stoisku ze zdrową żywnością. Elza przyjmie zamówienie. Okej, tutaj. Jeden świeżutki brokuł. Prosto z ogrodu, pyszniutki i pożywny. Nadchodzi Mary. Co to jest? Chcę zamówić różnego rodzaju fast foody. Niestety, kochana. Mamo, tu jest fatalnie. Nie ma nic do jedzenia. O, królowa dram. Mama jest tutaj ze swoim ochroniarzem. Ona zamieni ten dzień Elzy w koszmar. No idź, zdobądź jakieś jedzenie. Elza zmienia cały asortyment swojego stoiska dla bogatej Mary. Co za koszmar. Całe to zdrowe jedzenie, którego jest pasjonatem, musi zastąpić jakimś śmieciowym jedzeniem. Wszystkie te warzywa były uprawiane w domu. No cóż, życzenie bogatych dziewcząt jest teraz na pierwszym miejscu. Nowe dekoracje. To mi wygląda na stałą zmianę tego sklepiku. Nie fajnie. My już skończyłyśmy pracę na dziś, powiedziały bogaczki. Kate, żadnych warzyw. Oddawaj. Rety. Mary weźmie po jednej sztuce każdej rzeczy. Pospiesz się, załaduj tacę. A kiedy Elza nakłada jedzenie, Mary robi sobie selfie. Prawie gotowe. Okidoki. Jeszcze tylko trochę przekąsek. Gotowe? Zapłata. Wielkie dzięki, smacznego, pa! Przykro mi, Katie.
Tęczowy tort. O rety! To wszystko dla naszej cudownej Kate. Mmm, co za wspaniała impreza. Juhu! Mary jest tutaj ubrana yy, w sukienkę z banknotów i trzyma ogromnego batonika? Jejku, dziewczyno, przecież my już wiemy, że jesteś bogata. Cała uwaga skupia się na niej. Ale to jest impreza Kate. No nie. Nie odzyskasz swoich znajomych, dopóki ten wielki batonik jest w grze. No dalej, częstujcie się. Michael jest pierwszy w kolejce. O wow, ale to jest dobre. A ty nie chcesz, Kate? Nie, dzięki. Więcej dla Mary. Mniam, mniam, mniami. Hmm, myślę, że Kate ma jakiś pomysł. Maszyna do baniek mydlanych. Dawaj więcej. Woohoo! O nie, patrzcie! Sukienka z banknotów się rozpada. Wszystko poszło zgodnie z planem. Przykro mi, Mary, ale impreza musi dalej trwać. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku dla powiadomień. Do zobaczenia następnym razem. Podpisano Załoga.